Cześć wszystkim, witam Was w grze The Planet Hunter. A witam Was dlatego, że jest mniej więcej okrągła rocznica rok po tym, jak ta gra wyszła i twórcy w ramach uczczenia rocznicy ukryli na tej mapie podobno bunkier z bardzo ciekawymi dropami. I powiem szczerze, ja się musiałem tego bunkra naszukać chyba z dwadzieścia pięć minut. dwadzieścia pięć minut szukałem tego bunkra, zanim go znalazłem. Na szczęście wrzucili zdjęcie, gdzie to jest i skojarzyłem. No więc tak. Zanim rozpoznałem okolice ze zdjęcia. Kiedy wychodzimy z bazy mniej więcej tutaj, na tym płaskowyżu, tam dalej jest ta jaskinia. Tutaj jest, jest to jezioro, które nam zalało, które nam zalało poprzednią bazę i tam jest ten statek. To udajemy się na północny, północny wschód. Jedziemy na północny wschód i to jest bardzo blisko. Widok, który jest na zdjęciu, to jest kamera robiona mniej więcej widok z tego miejsca. I jak popatrzycie na zdjęcie na aktualizacji, to widać tutaj, gdzie pokazuję kursorem, pionową ścianę, kawałek, co wystaje nad pionową ścianę. Widać to tutaj, ten charakterystyczny taki obcięty kamień wbijający się w ziemię, te dwa kamienie i ten jeden kamyczek tutaj. Jak się obrócimy, to za sobą mamy właśnie ten piękny, piękny bunkierek, widzicie. To jest ten widok, który byście zobaczyli. No ale widzicie baloniki, bo to w końcu rocznica. Wchodzimy. Łocie panie!
<laughs> No nie powiem, żeby się specjalnie namęczyli. I ten bunkier ma być tylko przez dwa tygodnie. Podobno. Dlatego pojemnik z tlenem nas, nas już nie dotyczy. I wygląda na to, że ten bunkier to jest tylko takie małe pomieszczonko. Nie wysilili się. Mogę jeszcze sprawdzić, czy da się gdzieś za ścianę przejść, ale podejrzewam, że się nie da. Bunkier po dwóch tygodniach podobno będzie nieaktywny. No ale powiem szczerze, zaraz zobaczymy, co nam dali. Stwórz co? Kakao? Czekolada? Ło, to pewnie będzie kakao, co? Co to dali? Nasiona pszenicy, ziarno kakao, miód. Miód to ja sobie mogę, mam tego. Nie wysilili się, powiem szczerze, że szafka wielka jak cholera, dali trzy rzeczy. A tutaj? O, tu już lepiej. Ale jak mówię, to jest dobre na, dla tych, co zaczynają, bo zeolitu mam mnóstwo. To może być, tego też mam dużo. To mi się bardzo przyda, mutageny, te mikrochipy. Nawóz T dwa. Sadzonka Tuska. Mam nadzieję, że to nie będzie miało podtekstu politycznego. Wszystko generalnie, co tu jest, to ja mam. Nawet azotu nie potrzebuję. W zasadzie nic ja z tego, co tu jest, nie potrzebuję. I szkoda, myślałem, że ten bunkier będzie jakiś rozbudowany. Parę pięter w dół. A oni mi dali. Mogę spróbować, zrobię taki patent. Nic tu naprawdę więcej nie ma?
Powiem szczerze, że jestem naprawdę zdziwiony. Wygląda, jakby zrobili tu coś w pięć minut. No dobra, zobaczymy, co nam da te kakao całe. I może te schematy coś odszyfrują, może to jest ten prezent. I wracamy znowu na południowy zachód do bazy. Spróbuję odpalić te kakao nieszczęsne. Jestem ciekaw, czy, czy to coś daje. Jakąś lepszą regenerację? Zobaczę, czy da się chociaż ten jeden schemat odblokować. Obecnie nie ma schematów do rozszyfrowania. A ja mam aż trzy. Ja już tych schematów mam na tony. Ale co z tego? Schematów mam na tony, tylko nic tu z nim nie, miał, nie mogę zrobić. Autor gry się stanowczo nie wysilił. Ja już nawet nie mam gdzie tego trzymać, powiem szczerze. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Ja już tu powiem szczerze. A, elektronika dwa, chociaż tyle. Co tu jeszcze mam? Zwykłe żarcie. Zwykłe, jak ja mam już lepsze. To jest dobre dla początkujących, ale, ale tak generalnie dla... No, pręty osmium. Super, tylko że ja prętów osmium to ja mam całą masę. To pozostaje mi tylko nawozy. A i ten kakaowiec nieszczęsny, którego trzeba wypróbować. Tak, co ja mam? Nawozy. Dwa razy metan, metan. Czy ja tu nie mam gdzieś azotu? Ja chyba gdzieś miałem azot, tylko problem polega na tym, że, że jest tyle tego, że ja zaczynam się gubić w tym całym bałaganie. Glony. Tam jest chyba azot. No. Którego też mam pełno. W sumie nic, co mi dali oprócz pszenicy. Co ta pszenica daje, to nie wiem. Eee, mutagen odstawimy. To się zawsze przyda. Próbujemy bawić się w hodowlę. Tak.
To, a tu zrobimy, zrobimy, ciekawe czy pszenicę się da. Trochę to dziwne, no ale co to pomoże? Trzeba by w sumie odstawić. Fasola, fasola. Na fasoli też mam całe multum. Nawet to chyba wezmę i wywalę. Mi to niepotrzebne w sumie. No widzicie, urany wyrzucam. Mutageny wyrzucam. Nawozy wyrzucam. Już całe masę rzeczy wyrzucam. Mam tego już za dużo. Tak nawozy odstawić. No. I teraz czekamy. trzydzieści siedem procent. Niech rośnie. Nie wiem tylko, co ja mam z tą pszenicą zrobić. Zasieję na polu i co, będę miał chleb? Póki jeszcze nie ten, to mam jeszcze chwilę czasu, to wam pokażę. Trzeba celować tam, w kierunku tego kółka, jak się stoi, i na mniej więcej tutaj, po przekątnej. Północ, no bardziej tak północny wschód. I jedziemy, jedziemy. Jego jest bardzo łatwo znaleźć. No. Teraz tego bez problemu znajdę, bo tu powinien być. Gdzie jest ten momencik? Za daleko. Tu, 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 tu. O, tutaj. Widzicie. Jak się stanie, to widać ten widok właśnie, który jest na zdjęciu, czyli tą ścianę, tą ścianę, która wystaje. dwadzieścia minut mi zajęło, z czego jeszcze dwie minuty krążyłem tu w koło i go nie widziałem. Można go poznać, bo dookoła są baloniki.
Nic tu się od tego czasu nie zmieniło. Kuchenkę dali. Aha, tutaj już mi się gra myli. Tutaj to tak nie działa chyba. Czekolada. Ciekawe. Może by jakaś kartka była. Zeolit, zeolitu mam dużo. Żarcia mam dużo. Sprawdzam, bo nawet latarka mi jest niepotrzebna. No i wychodzimy. Ja to nazywam bunkrem ro- rocznicowym. No i wychodzimy za kamień, skręcamy w prawo. Obchodzimy ten głaz i już widać naszą bazę. I jedziemy prosto do niej. Spróbuję ze dwa, trzy kakao, zobaczę, co mi z tego wyjdzie. No ciekawe, co to da i co mi da ta pszenica cała. Strasznie wolno to rośnie. Masakra. Te dźwięki, które słyszycie, to drony donoszą zaopatrzenie. To jest stacja dronów. Mam ich z piętnaście czy ile tam. No widzicie? Jeszcze dwa gdzieś latają. Na zewnątrz mam, bo już nie wiedziałem, gdzie to upchać. Widziałem, że na jednym filmie, że ktoś tak zrobił. O, zaś coś leci. Ciekawe, czy jedno. Jedno!
To, co lubię. Kwarc pulsarowy. On się przydaje do budowy. Do budowy. Powinno być go dziesięć kawałków. On się przydaje do budowy reaktorów. A wytwarza, a wytwarza się go trochę upierdliwie. No. Nie wiem, czy mnie nie zagłuszało, to powtórzę. On jest dobry do wytwarzania urządzeń energetycznych, więc zawsze warto go zbierać, bo jego wytwarzanie jest upierdliwe. A tu go mamy za darmo. Powinno być z dziesięć kawałków. Ile ja go już mam? O, prawie go nie mam. Bardzo ładnie, to się przyda. Tak, zobaczmy, czy już się te kakao nieszczęsne zrobiło. osiemdziesiąt procent. Strasznie wolno to ro-, a, bo to autouprawa T jeden. T jeden, T jeden. Może powinienem był zrobić T dwa, ale ja nie potrzebuję tyle tego. Z tego prostego względu, że jak pojedziemy na górę, o, na dach, to ja na dachu mam, widzicie, i grzyby, i bakłażany, i bakłażany, i dynie, i dynie, i fasole. Więc po prostu mi nie potrzebuję tych za bardzo. osiemdziesiąt pięć, szybciej, bo ja muszę test zrobić. Ciekawe, co się z tym robi. Po prostu rzucę na ziemię i wyrośnie? No, osiemdziesiąt siedem procent. Może powinienem wymienić na typ drugi. Ale nie, pisze autouprawa T dwa. T dwa. No to jest okej. No to szybciej chyba nie, nie da rady. Dobra. Już osiemnaście minut filmu. Zamierzałem, dobra, pójdę się szybko napić. W stronę tego bunkra. I on jest tam mniej więcej na wprost.
No, wolno to idzie. dziewięćdziesiąt trzy, zaraz będziemy mieli kakao. Długo to rośnie. Ciekawe, co to daje. sto procent. Wziąłem kakao. sto procent. Wziąłem pszenicę. I teraz co ja mam zrobić z, z tym wszystkim? Aby konsumować. Dobra, idziemy do bunkra. Wychodzimy. Ustawiamy mniej więcej na wschód. Wschód, północny wschód, tak mniej więcej. I jedziemy. O, już widać te kamienie. No. I on jest tutaj. Widzicie? Tadam. No, widać ten widoczek, ten księżyc, wszystko widać. Dobra. Jak teraz odpalę, otwórz. Sześć potrzebuję. Łocie panie, to jest wyższa szkoła jazdy. I co, ja tu tylko mogę kakao? Stacja do wytwarzania czekolady? Dobra, widzę, że trzeba będzie chyba przyspieszyć. Ale ja i tak mam tylko jedną paczkę. Co mi to daje? To mi nic nie daje. To mi nic nie daje, bo ja mam tylko jedną torebkę. Więc po prostu nie ma sensu tego ciągnąć. Najwyżej kiedyś zobaczymy, na co to się przyda. Bo zanim to o czterdzieści procent, a ja muszę sześć wytworzyć. No dobra, w każdym razie wiecie, o co chodzi. Trzymajcie się i miejmy nadzieję, że do zobaczenia w grze.